W tej chwili w Muzeum Łużyckim prezentowana jest wystawa czasowa Na Nowym wśród obcych, e, która będzie z nami jeszcze najprawdopodobniej do końca lutego i później ona zostanie zdemontowana i będziemy prezentować zupełnie inny temat. Natomiast wystawa Na Nowym wśród obcych opowiada o pierwszym okresie po drugiej wojnie światowej tutaj w okolicach Zgorzelca, o tym, co się tutaj działo, jak budowała się polska społeczność po drugiej wojnie światowej, bo oczywiście rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty to jest zmiana granic. Oznaczało to wielkie perturbacje w życiu ludzi, zarówno Polaków, jak i Niemców, wszystkich tych, którzy tutaj mieszkali, którzy z czasem okazało się, że muszą stąd odejść, jak i tych, którzy tutaj napływali. I my opowiadamy o losach tych ludzi, w jakich warunkach jechali, jak zajmowali domy, jak to się wszystko odbywało i jakie były losy tych rodzin, bardzo trudne czasami, bardzo skomplikowane, czasami prowadzące od domu rodzinnego przez Syberię do zupełnie obcego wtedy przecież miasta, które wtedy nazywało się Zgorzelicami. Od czterdziestego szóstego roku miasto nazywa się Zgorzelcem, ale na samym początku miasto nazywało się Zgorzelicami i o tych Zgorzelicach i okolicach tego miasta i o Polakach, którzy tutaj przyjeżdżali, opowiadamy na wystawie Na Nowym wśród obcych. Na wystawie jest sporo tekstów i sporo wspomnień ludzi, którzy w tamtych, którym w tamtych czasach przyszło żyć i których losy rzuciły tutaj. Czyli dowiadujemy się o tym przede wszystkim, jakie były przyczyny tego, że te, te granice zostały zmienione, jakie były koleje podróży, bo to były niezwykle trudne czasy tuż po zakończeniu, a czasami nawet jeszcze przed zakończeniem wojny. Jest trochę elementów multimedialnych, jest trochę elementów dźwiękowych, które dodają klimatu, trochę muzyki, trochę wypowiedzi różnych osób. Są też filmy. Jeżeli się pojawiają, to są to filmy nagrane w tamtym czasie, czyli wystawę otwiera film nakręcony w roku czterdziestym piątym, kiedy ekipa filmowa jechała przez, wtedy się mówiło, ziemie odzyskane, które powróciły do macierzy po tysiącu lat niemieckiej niewoli i tak dalej, i tak dalej. Więc propaganda państwowa potrzebowała różnych narzędzi, którymi mogłaby się posłużyć. I wysłano ekipę filmową, która jadąc przez ziemię odzyskane kręciła różne takie przebitki, różne obrazki. I trochę przetrwało tego do naszych czasów i taki filmik kilkuminutowy otwiera naszą wystawę. Natomiast drugi filmik, kronika filmowa z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, zamyka tą wystawę, dlatego że ten rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty to jest pierwszy taki moment stabilizacji, to jest taki koniec tego powojennego chaosu, to jest moment, w którym podpisana zostaje umowa pomiędzy Polską a N R D o granicy na Odrze i Nysie Łużyckiej. I wtedy dopiero chyba po raz pierwszy ci, którzy tu przyjechali, poczuli, że być może nie trzeba będzie się pakować i po raz kolejny gdzieś tam jechać już naprawdę nie wiadomo gdzie, bo byłby to kolejny stracony dom, ale oni tego się przyjeżdżając tutaj właśnie spodziewali, czyli było dużo takiej niepewności i dużo chaosu powojennego. I tak naprawdę to jutro było, było niejasne, nie wiadomo, co będzie dalej. I ten rok pięćdziesiąty, kiedy zostaje akt między dwoma państwami podpisany, daje jakieś pierwsze takie poczucie stabilizacji i on kończy tą wystawę. Bo wystawa jest podzielona na takie sekcje, gdzie poruszane są pewne tematy. Bo przygotowując tą wystawę, to trwało dość długo, bo około roku, ale to e, trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że to ogromny materiał tak naprawdę i niezwykle różnorodny. Coś trzeba było wybrać, jakoś to trzeba było uporządkować i tak zrobiliśmy. E, ale za każdym razem, kiedy mówimy na przykład o transporcie, kiedy mówimy o tym, jak administracja pracowała tutaj, w jakich warunkach, jak na Dzikim Zachodzie, dosłownie na samym początku, jak ci urzędnicy starali się no, ogarnąć tą rzeczywistość, uporządkować to w jakiś sposób, sami nie wiedząc, e, jakie będą decyzje. Przyjeżdżając tutaj w maju, wcale jeszcze nie wiedzieli, co się wydarzy w Poczdamie w sierpniu, prawda? Czyli nie wiedzieli, czy faktycznie ta granica będzie, czy nie, ale mimo to pracowali trochę w ciemno. Więc te historie ludzi, takie czasami niezwykle barwne, myślę, że są, są niezwykle ciekawe i wartościowe, opowiadają o naszym regionie, o naszym mieście i często jest tak, że jeżeli, bo tutaj jest sporo zdjęć też osób, na przykład na górze są zdjęcia uczniów z czterdziestego szóstego roku z podstawówki zgorzeleckiej, że ktoś rozpoznaje swoich krewnych albo swoich znajomych i to jest taki niezwykle emocjonalny dla nich moment. To oczywiście się może przytrafi przede wszystkim starszym osobom.
I wtedy, jeżeli się jest przy takiej osobie i zadaje się pytania, to można się naprawdę dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć, chociażby o dalszych losach tych osób, które, których losy towarzyszyły nam, jak tą wystawę budowaliśmy. To było niezwykle ciekawe zapytać się, no a co się z tą dziewczynką później stało?